Witajcie, w dniu moich urodzin mówię, a nagram filmik. Jest parę nowych nabytków, Batmobil, Joduś, Baby, Joduś, czy jak to tam się nazywa. O, tu Muminki. osiem złotych dałem w Ciuchlandzie. Jakaś reklamówka yy, ze sklepu. Oryginalna, pisze Made in Finlandia. Wózek widłowy, o, ten stateczek. Hulka zdobyłem ostatnio z Olixa. O, tutaj troszeczkę się pozmieniało. O, tutaj sobie coś żona sobie fotografuje. O, dywana zdobyłem. Trochę się pozmieniało. O, tutaj Joduś dosz ten miecz w końcu zdobyłem do tego, do Vadera. Tam ten długo czekają. No nie mam skąd zdobyć. No, na razie jakoś słabo idzie. Tu trochę się zdobyło. O. Tam trochę samochodów. Regału w Jusku nie ma w Kwidzynie. Dwa razy byłem, nie, nie było. Na zamówienie. Czekaj trzy tygodnie albo ile. Ale tak to już jest. O, tu taka zjeżdżalnia teraz złożona niedawno. Też kupiona chyba z Olixa te dwa samochody. Mały ten biały, biało-czerwony, niebieski, te auto ze Smurfu, strażaka. Tam, o, trochę Angry Birdsów, Smurf, Smurf, yy, no, Ryczerz, o, z autów ten autobus. Mówię, chciałem, patrzę, jest. O, tu dwa metalowe, już mam sporą kolekcję. Dobrze, że żona zauważyła, bo tam był już schowany w kinderku. Ktoś schował. A to oryginalne metalowe. Samochód Transformersu, Batmobile, Resorak. O, Porszak. Tu trochę samochodów, Hot Wheels. O, trochę tam Pepy było. To tam pójdzie na gdzieś na wymianę, ale... O, Lara Croft, Tomb Raider. Brakuje pistoletów. O, ale mój, wyprałem jej ciuchy. Mówię, bo takie brudne miała. Z Ciuchlandu, o, ten taki hipek, mówię, nie, musi być mój. Teraz nie byłem w Ciuchlandzie, mówię, nie ma tak kasy, mówię. Mówię, zobaczę, może pójdę w następnym tygodniu. Albo może nie wiem, zobaczysz. No to na razie to wszystko na dziś.